Cześć, witam wszystkich serdecznie. Do sprzedania dzisiaj zaprezentuję M W siedemset pięćdziesiąt z napędem na wózek boczny. Oczywiście motocykl jest z blokadą mechanizmu różnicowego. Zarejestrowany jest też na M W. To jest M W, nie, nie żadna dwunastka. Przerobiona jest motocykl na krótkiej ramie. Zmieniona skrzynia biegów z biegiem wstecznym jest dodana. Eee, bo zaraz jakieś misie będą pisać, że, że nie było tego, tamtego. Bukwa oczywiście jest w numerze, w numerze ramy. Motocykl jest po kapitalnym remoncie. Silnik oczywiście malowany, przed malowaniem piaskowany. Także jest fajnie ogarnięty tutaj wszystko. Elektryka też jest porobiona. Oczywiście kosz też M W. Nie był przegnity, ładny koszyk. Fajnie się motocykl prezentuje. Szprychy oczywiście też wszystko wymienione, co trzeba. Łożyska w kołach ogarnięte. Oczywiście jak najbardziej siedzisko dla pani w koszu też się znajduje, żeby pani mogła wygodnie usiąść i jeździć. Światełka, wszystko tu mamy. Klaksony. Siadać i śmigać. Motocykl znajduje się u mnie w Tarnobrzegu. Mój numer kontaktowy pięćset trzydzieści sześć zero zero siedem siedem pięć siedem. Polecam ten motocykl. Zapraszam na jazdę próbną. Na razie, cześć.